Witam ponownie na antenie. Kolejna, trzecia już trzydniowa pociągowa podróż odbywa się szybciej niż się spodziewałem. Mamy w tej chwili początek sierpnia i jadę tym razem na południe wyspy. Hej, czapla, panie czaplo. Tym razem może być nieco trudniej pokonywać dystanse, zwłaszcza że w planie mam również wejście na górę wulkan jutro, ponieważ jest środek upalny i wilgotny środek japońskiego lata.
清田本線の古後南江戸方面の普通列車の豊後国府行きは、列車ダメです。お空ご注意ください。
Tym razem kupiłem bilet na południowe Kyushu i granica tego rejonu zaczyna się w mieście Oita, dlatego musiałem podjechać normalnym pociągiem i za niego zapłacić z Beppu. No ale to akurat nie jest duży problem. A że ten obszar południowego Kyushu jest całkiem spory, to jest to naprawdę niezły deal, taki bilet trzydniowy, który nabyłem. Wszyscy grzecznie w kolejce do schodów ruchomych stoją. Pierwszy pociąg, jakim będę dziś podróżował, to Kyushu Udan Tokyu. Porusza się on na trasie z Oity do Kumamoto. Będzie to ta sama trasa w zasadzie, którą jechałem już Asobojem. No ale zawsze miło, ciekawe widoki ponownie podziwiać, ale jadę tam dlatego, ponieważ z Kumamoto będę miał Shinkansen praktycznie za kilka minut, jak tam dojadę, który to zawiezie mnie do miasta Kagoshima, już na najbardziej wysuniętą na południe prefekturę. Stamtąd z kolei wsiadam w pierwszy specjalny pociąg w tej podróży, który będę chciał sprawdzić i wam go jednocześnie pokazać. Na peronie jakaś jest instalacja, wystawa, a zamknięte jest, nie można wchodzić. Takie klimatyzowane mini poczekalnie na peronie, świetna sprawa. Jestem bardzo podekscytowany, ponieważ jeszcze nigdy nie byłem w prefekturze Kagoshima. Jest tam słynna Sakura Zima, czyli wulkan aktywny, który praktycznie non-stop dymi, a od czasu do czasu lubi sobie nawet wybuchnąć. Jest mój pierwszy pociąg Kyushu Udan Tokyu. Muszę się pośpieszyć, bo on odjeżdża 7 po. W wagonie pierwszym jest moje miejsce.
No tutaj nie będzie dużo zwiedzania. Są dwa wagony i po prostu wyglądają tak. Jest dosyć komfortowe siedzenia. Później w czasie jazdy przejdziemy na koniec na chwilę.
鹿児島中央行きが参ります。11時20分発、桜。
Dotarłem do Kumamoto, teraz szybka przesiadka na Shinkansen. Za niecałą godzinę będę w Kagoshimie.
熊本、熊本です。足元にご注意。
Wcześniej można było nawet z płatnego automatu skorzystać w Shinkansenie, ale już jest nie w użytku. Jest tu nawet informacja, że już wycofali tą usługę. Nie wiem dlaczego. Większość tej trasy biegnie w tunelu niestety. Szkoda, bo to piękna okolica jest pomiędzy Kumamoto i Kagoshimą. Tutaj, no tak jak wszędzie zresztą, piękne góry. Rzućmy okiem może jeszcze, czy coś ciekawego będzie. No, rutynowa kontrola toalety. Tutaj mamy pisuar. A tutaj rutynowa kontrola. Dzień dobry. Czy czystość zachowana? Tak, wszystko dobrze. I tutaj też automaty. A nie, tu palarnia. Tutaj jest palarnia i tutaj też jest palarnia. Teraz jechałem znowu 700. Znowu nie udało mi się pojechać 800. Model 800 to ten tutaj. Uznawany jest za najpiękniejszy designersko model Shinkansena.
Tam na stacji w Kagoshimie mam godzinę 40 do następnego pociągu, więc oczywiście ruszam na miasto. A konkretnie mam na myśli jedno miejsce. Bardzo przyjemnie prezentuje się na zewnątrz stacji. No, klimat bardziej tropikalny, najbardziej na południe wysunięta prefektura. No i czuć żar i wilgotność. Nie wiem, jak ja będę na tą górę jutro wchodził, no ale póki co jeszcze mam taki plan. Muszę wam powiedzieć, że znacznie bardziej odczuwalna jest tutaj wilgotność i upał. No ale nie powinno mnie to dziwić. Każdy o tym wie, że na południu Kyushu jest zawsze trochę cieplej niż tam w części środkowej, północnej. Biegnę na górkę, na punkt obserwacyjny, a jutro będę nocował tu w Kagoshimie, w jednym z tam z centrum, w jednym z tych hoteli tutaj w centrum, więc mam nadzieję, że będę miał widok w miarę jakiś na tą górkę. No, nie zabawię tu długo, nie przewidziałem tym razem zwiedzania samego miasta Kagoshima. Będzie to tylko moja taka przejściowa stacja. Innym razem tu po prostu przyjadę sobie do Kagoshimy, żeby zwiedzać już same miasto. Uwaga, wyłaniamy się tu z bloku i oczom naszym ukazuje się Sakurajima w oddali. No pięknie. Szkoda tylko, że nie będzie widać, czy ona dymi, jak dymi, bo jest cały wierzchołek zasłonięty chmurami, a ona dymi praktycznie non-stop, z tego jest znana. Tutaj niejednokrotnie ludzie mają zasypane ulice popiołem i samochody. A tak jak chyba już wspomniałem, że raz na jakiś czas zdarza jej się też plunąć lawą solidniej. Więc no jest symbolem. Okej, tutaj są jakieś schody, więc idę na górę. Znowu walka z czasem. Zobaczymy, czy uda mi się dojść na punkt startowy, na punkt widokowy. Niższy, bo na całą szczyt tej góry nie wejdę, nie mam czasu. I zdążyć muszę na pociąg. Prawie dotarłem. Uff, ale gorąco. Chyba nie pójdę na sam szczyt. Znaczy na punkt widokowy, tam jest Sakurajima.
A chociaż to już tam chyba. Okej, nie jest źle. Co się rzuca w oczy, to Kagoshima jest strasznie kolorowa. Ja wiem, cała Japonia jest kolorowa, ale tutaj to już szczególnie to czuć. Te kolory bardzo żywe, soczyste wszędzie, na sklepach, domach. Udało się, dotarłem. Jest nieco dalej niż się spodziewałem, ale skoro już jestem, no to okej. No to teraz szybciutko timelapsa trzeba ustawić. Aha, jest pięknie. Wspaniała panorama Kagoshimy, obowiązkowe miejsce, żeby tu przybyć i podziwiać ten niesamowity widok. Jako ciekawostkę powiem Wam, że Kagoshima kiedyś była wyspą, ale ponieważ regularnie dosyć co jakiś czas sobie tam lubi wypluć trochę lawy, to ta lawa utworzyła drogę lądową i połączyła tą wyspę z lądem w pewnym momencie. Jak przyjadę tu kiedyś specjalnie samochodem w ten rejon, to wtedy pojedziemy na objazd Kagoshimy dookoła, podjechać dokąd się da, no bo oczywiście wchodzić nie wolno, bo tam jest cały czas poziom zagrożenia duży. Trochę żałuję, no ale zobaczymy, może jutro będzie widać. Jutro będę znowu w Kagoshimie, będę tu nocował, ale jak wrócę to jutro, to już będzie ciemno. Także może rano jak się obudzę i jeśli będę miał widok z hotelu, mój hotel gdzieś tam w tym rejonie, nie wiem który to, ale kilkunastopiętrowy, więc jest szansa, że będę miał widok na tą wspaniałą górę wulkan. A jutro mam zamiar wejść na inną górę wulkan, który to jest już na samym południu, na samym krańcu wyspy Kyushu. Nawet troszeczkę go widać, bo tam jest rząd gór w tle, w oddali i w tym rzędzie gór, tam w tle, o teraz będzie lepiej, tam jest ten rząd gór i tam ona troszeczkę tak w tle prześwituje. Taki ma idealny kształt, prawie jak góra Fuji, ale to o tym jak już tam pójdę jutro. Shiba-chan. Shiba.
A, snaku?
出すなく。
いいですか？ No, no biting. Hej, Shiba-chan.
大丈夫。ああ、よかったね。よかった。
おいしいですか？
おいしいね。
<laughs> A u mnie znowu wyścig z czasem. Muszę zdążyć na stację, która to jest tam, gdzie to koło w oddali widać diabelski młyn. No ale w dół idzie się znacznie szybciej niż na górę. Poza tym orzeźwiłem się kolką, więc powinienem zdążyć. Zresztą jestem do tego przyzwyczajony, że zawsze czas jest napięty. Program jest napięty do granic. No szkoda, ciekaw jestem bardzo, czy dymi dzisiaj mocno, czy nie. Ach, pięknie, pięknie. Wiecie, w większości japońskich miast i miasteczek to taka troszeczkę metoda na asasina działa, czyli po przyjeździe do danego miasteczka najlepiej wspiąć się na jakiś najbliższy szczyt, górkę i zapoznać się z sytuacją. <laughs> Tutaj jakiś mały park. Zauważyłem, że w Kagoshimie jest bardzo dużo pomników różnych osobistości, czyli mieli tutaj dużo sławnych ludzi. Przyjemny park. Ten park tutaj to z kolei przypomina mi bardzo, ale to bardzo taki park na Maderze, który się mieści też w Funchal, niedaleko ścisłego centrum. Jeśli planowalibyście jakieś wakacje w Europie, to zdecydowanie polecam Maderę. No już leży poza Europą, ale należy do Portugalii, więc jest dalej Europą. Zdecydowanie polecam. Ok, do zobaczenia na stacji ponownie. A zdążyłem znowu rzutem na taśmę, to była rzeźnia. Leje się ze mnie. Nieprawdopodobne. O mało nie wyciągnąłem ducha. Dobrze, zwiedźmy sobie pociąg w takim razie, moi drodzy. Skoro już zdążyłem i jadę dzisiaj do Ibusuki, mojego miejsca docelowego. Na dziś dojadę w okolicach godziny 15, a więc będę miał sporo czasu, więc mam zamiar iść coś zjeść. Prawdopodobnie lokalny ramen, bo uwielbiam. I odwiedzić jakieś ze dwa miejsca, może niezbyt daleko. Muszę się zrelaksować, żebym miał energię na jutro. Za oknem jeszcze miasto Kagoshima, ale już niedługo wyjedziemy, będziemy jechać wzdłuż wybrzeża przez jakiś czas, powinny być niezłe widoki.
Tam w oddali przebija Sakurajima, czyli była wyspa wulkan. Są też karteczki, jak to w każdym tego typu pociągu. Ibusuki no Tamatebako. Więc wypadałoby trzasnąć pieczątkę. Ok. Zaczynamy zwiedzanie od końca pociągu. Na jakiejś stacji zatrzymaliśmy się chwilowo. Jest to mały pociąg, dwuwagonowy. Tutaj jest tylnia szoferka. Wygląda w sumie praktycznie tak samo jak te, które już widzieliście poprzednie pociągi. Tak mi się wydaje, że chyba. No i teraz zobaczymy, jak prezentuje się ten pociąg. Jest taki... A, no zapomniałbym o rutynowej kontroli toalety. I możemy sobie pozwolić na takie niedopatrzenie. Ibusuki no Tamatebako troszkę rzuca. <laughs> Strój letni, japoński strój letni, czyli ręcznik zawieszony na szyi. Okej, toaleta bardzo ładnie, wzorowo. Idziemy dalej. No, mamy coś w rodzaju biurka. Są akurat w tym pociągu darmowe mokre chusteczki, jakieś naklejki. Tutaj też są. To akurat fajnie, że są mokre. Fotele są dosyć wygodne, takie dosyć miękkie. Tak się to prezentuje. Tutaj przechodzimy do sekcji, gdzie myślę, że dzieciaki mogą sobie tu siedzieć po tej stronie. Są tu jakieś chorągiewki dla dzieciaków, kredki i książeczki różne do... Tak, to dla dzieciaków typowo takie rzeczy. Natomiast z tej strony tego typu sofka, fajna sprawa. I można sobie tutaj zasiąść. O, tu jest naprawdę fajnie. I obserwować tam widok za oknem. To miejsce mi się bardzo podoba. Jest tak zrobione, ponieważ pociąg zawsze jeździ na tej trasie, więc ten widok tutaj od strony linii brzegowej i te góry w oddali z Sakurajimą jest wtedy widoczny. Będzie bardzo przyjemnie. Tutaj pani chodzi, sprzedaje różne gadżety. I tak wygląda. Ależ piękny jest ten widok teraz w tym momencie. Tam w oddali ta Sakurajima nasza. Wspaniała.
Wspaniałe, błękitne niebo, błękitne morze. No i tutaj mamy końcówkę pierwszego wagonu, a przejdziemy do drugiego. Ciekawe, czy się... Wow, trochę tu rzuca. A tutaj trzeba ręcznie. Arigatou gozaimasu. Trzeba dużej siły użyć tutaj, żeby otworzyć te drzwi. Sureshimasu. Też zaraz będzie pani chodziła z tabliczką, robiła zdjęcia. No to jest taki wystrój może mniej skromniejszy, ale no to ma inny klimat po prostu ten pociąg jest. A tu dla odmiany są po tej stronie fotele wygodne, gdzie można obserwować widok. I jest tutaj z tej strony też sofka. Taka loża. I jeszcze tu na końcu miejsce, gdzie co trzymać się należy tego i stać tutaj. A na końcu czteroosobowe. Kierowca maszynista. Zaraz mnie skrzyczą znowu widzowie. Jeszcze tu na chwilkę usiądę. W tym pociągu też pani cukierki z Shinkansenem przyniosła. Chodźmy jeszcze rzucić okiem na zewnątrz, bo wtedy jak przybiegłem, to już nie miałem czasu. Tutaj takie są rozpylacze wody, które bardzo się przydają teraz przy tej gorącej temperaturze. A no i foteczkę trzeba jeszcze zrobić. Ibusuki no Tamatebako. Stacja Ibusuki. Bananowce. Że palmy to i tam wyżej się zdarzają. Nawet w Beppu mamy całkiem sporo. Tu jest przedział z tymi oknami panoramicznymi, bardzo przyjemne. Jest te sofki takie do siedzenia.
Kolejny specjalny pociąg zaliczony. W czasie tej podróży jeszcze jeden zaliczę w prefekturze Miyazaki. To będzie taka dłuższa podróż. Półtorej godzinna. Bardzo przyjemna stacja. Okej, chodźmy eksplorować Ibusuki. Magiczny tunel do wyjścia. Zdjęcia. No, to jest maleńkie miasteczko, coś w stylu Tsukumi, więc myślę, że jakie tu się odbywają imprezy na peronie związane z tym pociągiem. Grubo. Żółw zawiadowca. Zobaczmy, jak wygląda stacja. Tak, czyli wszyscy tu żyją tym pociągiem, rozumiem. Kagoshima Central Station, this way. <laughs> No, taki klimat. Jest też pieczątka, jakby ktoś chciał sobie przybić z Sakurajimą ze stacji. Klimatyczna, prowincjonalna, mała stacja. Siedzenia stylowe z oparciami takimi klasycznymi. Okej, opuszczamy lokal. No i tu oto wita nas brama starodawna. Na zewnątrz stacji taki oto obrazek. Pięknie. Bardzo przyjemny klimat. Tylko mamy piękną mozaikę tutaj. Właściwie to płytki takie bardziej niż mozaikę. Z Sakurajimą, która tu się będzie z całą pewnością przewijała wszędzie, bo to jest symbol tej prefektury i jest widoczna z wielu miejsc. O, wydaje mi się, że tu jest onsen dla stóp, więc będzie można od razu spróbować. Konnichiwa. A onsen desu ka? Onsen. A, i yokatta. No dobra, to zaraz tutaj spróbujemy. Wspaniała sprawa, taki onsen dla nóg. Od razu po wyjściu ze stacji. Wymoczyłem stopy, mogę kontynuować.